Brak mi koncentracji, ciało i umysł ciągle się wahają. Wciąż niezmiennie się trzęsę, lecz udaję, że nie zauważam. Ani słońce, ani księżyc moją drogę oświetlają. Ale trzeba spróbować, w kółko słowa sobie te powtarzam. Z sytuacją słabo, ale ucieczka jest tylko dla tych miękkich. Nawet jeśli nie widzę przyszłości, muszę tylko zwyciężyć uwagą. Oceniam odległość i pragnienie me wciąż niezmiennie się wzmaga. Muszę wziąć na siebie dumę. Czy to wygraną teraz poczuję, czy jednak porażki, gorzki smak? Wyborów w sumie brak, doliczam tylko dwa. Ach, jak chciałbym kontrolować swój los. Chwytaj wraz złoty czas, ja trzymam kamienną twarz. Ciągnij mnie natychmiast z marzeń i snów oddalony tak bardzo od nas świat, którego nam brak. Zwiewam od presji gry, nie ograniczając się. Jak wiele wyrzeczeń czeka mnie, by honor ochronić. Jak wiele będę musiał poświęcić rzeczy, które szczerze wolałbym zachować.